Cześć, Sebastian Grabowski, Miasto Miasto. Nasza podróż doprowadziła nas dzisiaj do Warszawy. Jestem przekonany o tym, że to nie jest nasza ostatnia wizyta w tym mieście, ponieważ jest w Warszawie mnóstwo ciekawych nowinek technologicznych, dobrych przykładów, jak budować model komunikacji z mieszkańcami oraz również fajni ludzie, którzy odpowiadają za to, co potem my, mieszkańcy Warszawy, możemy oglądać. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony Open Data, czyli danym, które są otwarte, które możemy wykorzystywać, na podstawie których możemy budować ciekawe aplikacje, ale możemy budować również fajny, otwarty, transparentny model z mieszkańcami. Także zapraszam Was za chwilę do centrum Warszawy, gdzie trochę opowiem o definicjach, o modelach. W kolejnym kroku spotkamy się z panem dyrektorem cyfryzacji miasta Warszawy Tadeuszem Osowskim i na końcu pokażę Wam jeden fajny przykład aplikacji, która zawiera w sobie otwarte dane oraz buduje technologiczny kanał komunikacji z mieszkańcami. Heja, widzimy się za chwilę. Słuchajcie, jesteśmy w samym centrum Warszawy. Jest to Rondo Daszyńskiego, dla mnie osobiście jedno z ciekawszych miejsc, ponieważ strasznie rozwinęło się w ciągu ostatnich paru lat. Trochę oddają te budynki dookoła takiego ducha miasta nowoczesnego, takiego biurowo-industrialnego. Niektórzy tego y, takiego otoczenia za bardzo nie lubią, ale mi ono się podoba, ponieważ jest takie mocno, mocno technologiczne. Słuchajcie, dzisiejszy odcinek będzie o otwartych danych. Dlaczego otwartych danych? Ponieważ często spotykam się z różnymi próbami zdefiniowania, czym są w ogóle otwarte dane. Widzę mnóstwo ciekawych akcji, które dzieją się w przestrzeni naszego kraju, które mówią, jak dane wykorzystywać, że to jest w ogóle bardzo modne. Niektórzy nazywają to paliwem dwudziestego pierwszego, może dwudziestego drugiego wieku. No bo jednak dane są podstawą zarówno aplikacji nowoczesnych, technologii, są generalnie duchem i sercem miasta. Warszawa, ponieważ tutaj jesteśmy, jest miastem, które w moim odczuciu teoretycznie jest jednym z pierwszych miast w Polsce, które zajęło się tematem otwartych danych. Dla mnie dane są w ogóle bardzo bliskie. Od dwa tysiące dwunastego roku zajmuję się tą tematyką. Zresztą też wiele dużych wdrożeń w naszym kraju ma gdzieś po części mój palec, który tam przykładałem, czyli Warszawa, Gdańsk, na przykład Kołobrzeg ostatnio. Czym są otwarte dane? Dane otwarte są niczym innym jak informacją, która opisuje dany obszar, dany element, dany model komunikacji. Otwartymi danymi są na przykład informacje o tym, gdzie znajduje się dany tramwaj albo dany autobus w mieście Warszawa. Otwartą daną również jest zieleń miejska, bo przecież miasto, czyli dedykowane biuro, które zajmuje się zielenią miejską w Warszawie, wie o tym, gdzie jest jakie drzewo, gdzie trzeba drzewo nasadzić, które drzewo trzeba niestety ściąć, ponieważ zagraża niebezpieczeństwu. Są to również mapy historyczne Warszawy, ale są, ale są to na przykład też również ciekawe imprezy, ciekawe miejsca, w których ludzie mogą się spotykać, czyli cała kultura, wydarzenia, to są również otwarte dane. Niektórzy mylą otwarte dane na przykład z informacjami o obywatelach i boją się tego, a należy to bardzo mocno oddzielić grubą linią, ponieważ informacja, która dotyka stricte mieszkańca, człowieka, jest informacją chronioną i jej nie możemy w sposób otwarty udostępnić. Takie informacje mogą być natomiast agregowane, anonimizowane i w kolejnym kroku dostarczane na przykład do aplikacji. Wiemy już, czym są otwarte dane. Reprezentują pewne domeny, pewne obszary miejskie. Z drugiej strony nazywamy je otwartymi, ponieważ są one często zbierane w postaci surowej. Nikt ich nie modyfikuje. Po prostu zbieramy taką surową informację, odpowiednio ją przygotowywujemy i w kolejnym kroku ją udostępniamy. Udostępniamy ją w różnych modelach. Może być to na przykład udostępnienie zwykłego pliku P D F, może być to Excel, ale mogą być to też bardziej zaawansowane modele. Na przykład takim modelem, który jest popularny w świecie programistów, jest model danych gotowy do przetworzenia przez różnego typu algorytmy machine learningowe, czyli przez przetwarzanie maszynowe. Takie dane układa się w tak zwanym standardzie, który nazywa się JSON. Czyli wiemy już o tym, jak je przygotowujemy i eksponujemy. Pamiętajmy, muszą one być surowe, nieprzetworzone. I trzeci krok, jak już je zebraliśmy, przygotowaliśmy, w kolejnym kroku je udostępniamy dla tych, którzy chcą budować swoje pomysły, fenomenalne aplikacje, umieją te dane analizować, weryfikować, dzięki czemu budujemy w takim nowoczesnym mieście pewny model transparencji działania. Dajemy obywatelom, mieszkańcom, ale i zarządzającym pełną transparencję działania, dzięki czemu mieszkaniec może kontrolować miasto, a miasto może wiedzieć, jak być kontrolowanym. Ostatni bardzo ważny element w otwartych danych to jest partycypacja, czyli współdziałanie, współdzielenie, wspólne zarządzanie. Jeden z najważniejszych podstaw, kiedy mówimy o inteligentnych miastach, ponieważ my chcemy, żeby ludzie byli w stanie dzielić się informacją, przetwarzać ją, żeby mieli bezpośredni wpływ na to, co się dzieje w mieście. Dlatego buduje się modele partycypacyjne, a dane, które są udostępnione, mogą być przetworzone, są tego bardzo ważnym elementem. Słuchajcie, ja Was żegnam z tego miejsca i za chwilę widzimy się na Placu Bankowym na rozmowie z panem dyrektorem Osowskim, odpowiedzialnym za Biuro Cyfryzacji Miasta Stołecznego Warszawy. Hej!
Po kilku słowach o definicjach, zastosowaniach, modelach, czyli otwartych danych, dobrnęliśmy do Placu Bankowego koło pomnika historycznego pana prezydenta miasta Warszawy Stefana Starzyńskiego. Za chwilę zaprowadzę Was, przeniesiemy się do Biura Cyfryzacji Miasta Stołecznego Warszawy, gdzie spotkamy się zarówno z panem dyrektorem Tadeuszem Osowskim, który pełni funkcję dyrektora, oraz dowiecie się, jak otwarte dane wpisane są w strategię, co oznaczają dla miasta i dla mieszkańców. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
Panie dyrektorze, pierwsze dziękuję za przyjęcie nas tutaj, żeby trochę pogadać o tych otwartych danych, porozmawiać, pogadać takim językiem, rzekłbym, ulicy miejskiej. Mamy dwa cele. Pierwszy, miasto Warszawa oraz otwarte dane. Trochę o strategii, bo każdy z nas jest ciekawy, jak to tu się wkomponowało wszystko. No i tak pana zdanie trochę, bo no, robi pan to od wielu lat. Wielu od pana się uczy, jak te dane zbierać, wystawiać i tak dalej. Panie dyrektorze, parę słów.
No nie chciałbym mówić takich komunałów, no, że dane są ważne, że to oliwa, jak to wszyscy mówią. Mnie się wydaje, że w dzisiejszym świecie i, i w ogóle funkcjonowanie miasta i w ogóle w tej całej przestrzeni tych ludzi, no, bez danych się dzisiaj nie da. Wszystko jest cyfrowe, wszyscy korzystamy z systemów, no i jądrem wszystkiego są dane, bo na danych możemy budować usługi dla ludzi, możemy y, zmieniać to miasto, czyli to jest no, w dzisiejszych czasach podstawa rozwoju miasta, moim zdaniem.
Panie dyrektorze, a jakie usługi? Bo to jest ciekawostka, bo przeważnie spotykam się z takim nurtem, który mówi o danych, ale nie mówi o ich fizycznej implementacji.
Oczywiście na danych budujemy własne aplikacje, mamy budżety, ale tu żyje bardzo dużo kreatywnych ludzi, jest masa mieszkańców, przyjezdnych, którzy mając do dyspozycji różne dane, mogą wymyślić, tworzyć usługi, które nawet tam w głowie nie powstały.
Ale jakaś taka jedna usługa, panie dyrektorze, bo ja znam jedną, będę ją pokazywał na końcu tego odcinka, ale może pan nam powie taka jedna konkretna usługa, z której korzystają mieszkańcy Warszawy, która oparta jest o otwarte dane.
Jedna, no, no znane jak dojadę, jest oparta o otwarte dane. I bardzo dużo takich y, aplikacji y, dotyczących transportu opartych jest o nasze dane. Również y, zagraniczne serwisy, robiąc na przykład jakąś symulację transportową, robią to na naszych danych po prostu.
Panie dyrektorze, takie odniesienie się do strategii, ponieważ za chwilę mam nadzieję zobaczyć to fizycznie, jak wygląda te, to serce oraz miejsce, w którym się zarządza otwartymi danymi w Warszawie, ponieważ jako Warszawa macie chyba pierwsi w Polsce strategię cyfryzacji miasta. Czy tam również tym elementem ważnym dla rozwoju miasta są otwarte dane?
Zmiany naszego miasta, zmiany procesów, ułatwiania na, życia w naszego mieście. I mamy taki dokument, nazywa się on Polityką Transformacji Cyfrowej, gdzie właśnie dane I w ogóle te wszystkie wartości, zasady, kierunki rozwijania się naszego miasta, miejmy nadzieję cyfrowego, są określone. Dane są podstawą.
Swojego czasu ukuł Pan taką definicję, ponieważ miałem tą przyjemność być na jednej z Pana prelekcji, miasto jaka, jako platforma. Czy mogę powiedzieć, że Warszawa jest miastem jako platformą?
Staramy się tak być, no to nie, to nie jest, to nie jest tak, że od razu to zbudujemy. To jest droga do osiągania jakiegoś celu. To nie ja ukułem to stwierdzenie, to stwierdzenie C T S Platform.
Ale słyszałem je z Pana ust, ono wyszło. Miasto jako platforma.
Ja mówię o tym, że jestem zwolennikiem takiej, takiego podejścia do miasta, nie budowania masy systemów, tylko raczej platform, które świadczą w jednym miejscu y, usługi. Mamy w, w mieście platformę nawet mikroserwisową, mamy platformę I O T, mamy komunikacyjną i tak dalej, i tak dalej. Czyli ten scenariusz, tą koncepcję realizujemy. Yy, I podstawą tego, a może takim głównym założeniem jest również ta polityka transformacji, bo mając te platformy, mamy nadzieję, że szybciej będziemy budować usług i zaangażujemy mieszkańców do tego, żeby na tych platformach pomagali nam robić usługi, bo to są usługi dla nas, nie dla mnie, nie dla pana Sebastiana, tylko dla ludzi.
Panie doktorze, bardzo dziękuję za mały wstęp, a teraz podążam za Panem do miejsca, w którym zobaczymy i poglądamy sobie, jak wygląda zarządzanie otwartymi danymi w mieście Warszawa.
Chodźmy.
Jesteśmy na piętnastym piętrze budynku, który znajduje się na Placu Bankowym, którego wielu warszawiaków nazywa Błękitnym. Na tym piętrze znajduje się Biuro Cyfryzacji Miasta Stołecznego Warszawy, czyli miejsce, z którego pracownicy miasta zarządzają, przygotowują dane, które potem są wykorzystywane przez urzędników czy też przez mieszkańców. Polecam Wam widok, który tu się znajduje, ponieważ jest on fenomenalny, powiem Wam. Zarówno łączy w sobie tą Warszawę nową, ale również i tą część historyczną, bo Warszawa jest miastem bez wątpienia zarówno historycznym, jak i miastem nowoczesnym. Przenosimy teraz się do miejsca, w którym będę prosił pana dyrektora, panie dyrektorze, żeby pokazał nam pan te dane.
Oczywiście portal mamy, tak jak wiele innych miast, ale to przecież nie o portal chodzi, tylko o zawartość, która tam jest i sposób podejścia do budowania takich platform. Ja muszę to powiedzieć, bo nie mamy tylko platformy do upubliczniania danych. Mamy platformę, w której czasami dane są wprost połączone z systemem informatycznym poprzez odpowiednie komponenty i dane są wprost systemu, czyli de facto online'owe. Dwa, nie tylko obserwujemy dane, przyjmujemy, przetwarzamy i w dobrych protokołach udostępniamy publiczności, inaczej one byłyby nieprzydatne. A na koniec też te dane wizualizujemy, robimy na nich usługi, pokażę, i pokazujemy do wewnątrz urzędu. To nie tylko, że spełniamy tą misję, otwarte dane, surowe, każdy niech weźmie co chce. Chcemy, żeby te dane rzeczywiście były w jakiś sposób utylizowane.
Panie dyrektorze, a z takiej ciekawości, ile zbiorów danych udostępnia teraz miasto Warszawa?
W tej chwili jest około dwustu zbiorów danych różnej wartości. To jest portal otwartych danych, oczywiście mamy tu różne kategorie. Ja przejdę do tego, Tak jak wszyscy mają lepiej, gorzej pokategoryzowane dane, ale my daliśmy tu charakterystyczne dane online.
Miałem szansę zapoznać trochę się ze statystykami, czyli w ciągu trzydziestu dni tak naprawdę ponad dwadzieścia sześć milionów odwołań o te dane.
Bo
Ktoś, firmy, nie firmy odwołują się korzystając z tych zbiorów, tak?
budują aplikację, czyli ta platforma ma działać, musi być odporna na taką ilość zapytań i musi serwować odpowiednie dane. Tu jest dokumentacja, która opisuje, jak to wszystko zrobić, ale ważne jest, że tu piszemy, że dane zaktualizowane są z częstotliwości dziesięć sekund.
Czyli to oznacza, że ja mając swoją aplikację i tworząc ją w oparciu o te dane, jestem w stanie co dziesięć sekund sprawdzić, gdzie jest autobus albo tramwaj, tak?
Tak, czyli te dwa tysiące pojazdów, które tu ser-, dane ser-, serwujemy, co dziesięć sekund są odświeżane aktualne pozycje G P S-owe i miejsce Warszawy. Czyli to jest jakiś potencjał do budowania usług. Ale chodzi też o pewną ideę. Cokolwiek robimy z sensorów, dane od razu wypuszczamy na Open Data, a stamtąd wizualizujemy. Wizualizujemy w prosty sposób, jak potrafimy. Czyli jak weźmiemy na przykład to powietrze, to pokaże, że te dane są dostępne po prostu dla wszystkich użytkowników. Czyli mając do dyspozycji różnego rodzaju dane zwizualizowane, mają większą wyobraźnię do skorzystania z tych danych niż tylko surowe specyfikacja danych.
A pytanie, to wy jesteście właścicielem tych danych.
Tak, jesteśmy właścicielem tych danych i teraz na przykład, mając tą platformę, realizując projekt, aktualnie jesteśmy stu, podłączenia stu sześćdziesięciu czujników przestrzeni miejskiej, to mówimy, że każdy czujnik od razu tu jest widoczny, dane są dostępne dla publiczności i mogą z nim robić co chcą. Mogą łączyć te dane, budować aplikacje, mogą śledzić postępy.
Czyli nie jest to taki model, w którym wy jesteście monopolistą, który używa danych i je prezentuje, tylko wy je pokazujecie w sposób dla was odpowiedni, ale również dajecie w takim tym modelu otwartym dostęp do tych danych dla każdego, który chciałby stworzyć swoją aplikację, tak?
Na przykład, na przykład ktoś ma już kolokwialnie aplikację, nie wiem, do zbierania ślimaków. Przecież może dodać, jak do niej dojechać, zobaczyć stan powietrza, a jak przyjechał samochodem, to sprawdzić wolne miejsce parkingowe, et cetera, et cetera. Czyli ma wiele źródeł danych, które może wykorzystać. Dodatkowo pokażę, robimy oczywiście niektóre usługi stąd w aplikacji mobilnej dziewiętnaście sto piętnaście. To tutaj mamy te usługi, prawda? Jakość, ekopunkty, posadź drzewo, harmonogram, systemy rezerwacji, budżety, parkingi. To samo, co tu jest w aplikacji. Tu jest dodatkowo, że mamy natywną nawigację, et cetera, et cetera. I my nie mówimy, że to jest super. Mówimy tylko, że dajemy wam również te dane, bo często się spotykam, a po co wy to robicie? Ano po to, żeby zainspirować. Weźcie te dane i zróbcie lepiej dla mieszkańców. Prawda? Połączcie te dane, a nawet podpowiedzcie, że jakbyśmy dali ekstra dane jakieś, może warto podnieść wysiłek, to stworzylibyśmy rozwiązanie innowacyjne potrzebne dla wszystkich.
Czyli jednak zmierza pan, panie dyrektorze, do tego miejsca, w którym miasto staje się tą platformą, która z jednej strony udostępnia dane, które oczywiście może udostępnić, czyli statusy, stany, różnego typu interakcje, czujniki, sen-, sensory. Z drugiej strony może zaprosić innych, którzy chcieliby też się współdzielić tym, co mają.
No, bo to jest gwarant, gwarant. To jest tak gdyby podstawa budowania innowacyjnych rozwiązań. W przeciwnym wypadku na ograniczonych ilości albo na ograniczonym zestawie raczej danych nie da się wszystkiego zbudować. Dopiero platforma sharingowa łączenia wielu danych, mam nadzieję, pozwoli na, na, na budowanie takich rzeczywistych innowacji.
Panie dyrektorze, czy możemy jeszcze przejść chwileczkę przez te rzeczy, przez te rzeczy, które dotyczą sensorów i są na platformie I O T miejskiej? Ponieważ I O T to jest też taka domena, bo rozumiem, to są czujniki. Jakie jeszcze mamy również inne?
Tak, ale, bo to
Bo to jest jakby stan aplikacji na żywo tego, co jest obecnie jakby w mieście dostępne dla każdego.
tak, no pogoda, ale bardzo, to nawet może nie jest I O T tylko, bo, bo dane tu serwujemy albo z sensorów, albo wprost z A P I systemów yy, również dane.
Czyli łączycie inne również dane przez, przez waszą platformę, tak?
I teraz na przykład, jak pokażemy te różne warstwy, to mamy to powietrze i pogodę, i parkingi, i przystanki. Pokazanie na mapie, ile jest wolnych miejsc w różnych parkingach.
Czyli to by oznaczało, że teraz mamy w miejscu, które sobie kliknęliśmy, tak? Mamy osiemnaście miejsc zajętych.
Tak,
Jakbyśmy jeszcze na chwilę wrócili do tych danych otwartych i pokazali jeszcze tylko zbiory, które są dostępne w ogóle dla potencjalnie chcących budować swoje aplikacje, albo dla tych, którzy chcieliby kontrybuować do życia miasta. Mamy kulturę, mamy transport miejski, mamy edukację, mamy ekologię, mamy dane online, czyli dane komunikacyjne dostępne co dziesięć sekund, tak? Dobrze rozumiem?
tak, tak,
Mamy nieruchomości, y, mamy dane przestrzenne, mamy bezpieczeństwo i interwencje, mamy dane urzędowe. Czyli to wszystko razem składa nam się, ja może to powtórzę, na dwieście zbiorów danych w dostępie w trybie informatycznym dla osób, które chciałyby wspólnie rekreować miasto Warszawa, tak mogę to powiedzieć.
tak. Tak. To prawda. Natomiast to jest też ograniczenie. My nazwaliśmy, to jest, często miasta mają open data, otwarte tam miasto i tak dalej. My mamy A P I, bo założyliśmy, że to jest dla, dla tych, którzy chcą użyć danych w celu ich przetworzenia. Natomiast część ludzi potrzebuje dostępu do danych w innej formie. Pracujemy właśnie nad tym, żeby wokół tego naszego A P I, żeby to zmienić, żeby udostępniać dane dla wszystkich.
Jest różny typ plików, które są udostępniane. Są to zarówno pliki, które są dostępne w takim trybie C S V, czyli pliku przetwarzalnego, z którego możemy budować swoje aplikacje, ale również są i przekazywane w tak zwanym modelu gotowym do analizy machine learningowej, na przykład w postaci JSON-a. Czyli to wszystko, co tu macie, w zależności od typu danych, może być pobierane, przetwarzane i przez Was wykorzystywane.
Panie dyrektorze,
Ale część ludzi, bo tam się chce jednak wprost kliknąć i pobrać na przykład ten Excel do siebie, mhm. nie poprzez jakieś tam zapytania.
mhm.
I, bo to jest barierą. I, i, i dlatego wydaje mi się, że oprócz tego, że muszą być wszystko dla wszystkich, te dane dostępne, to jeszcze drugie, trzeba budować wokół tego narrację. Dane urzędowe albo dane są trudne dla przeciętnego człowieka. Trzeba te dane nie tylko wystawiać tak, jak one są surowe, ale naszym zdaniem nadawać im znaczenie, pokazywać potencjał, co one robią, bo wtedy mogą coś, że tak powiem, zainspirować mieszkańców. W przeciwnym wypadku jakieś tam dane, które nic nie mówią, no są trudne.
Nie będzie wiadomo, co z tym zrobić.
Co z tym zrobić?
Panie dyrektorze, bardzo dziękuję za przyjęcie nas tutaj. Ja jestem od wielu lat zresztą, mówię to oficjalnie, nie ukrywam tego, pod wrażeniem pracy, którą miasto zrobiło, zarówno w domenie cyfryzacji, jak i tego rozumienia danych, no bo nie wystarczy, jak pan powiedział, tylko dane mieć, trzeba jeszcze je umieć przekazać i wyedukować tych, którzy z tego korzystają. Także dziękuję panu bardzo, życzę zdrowia i do zobaczenia, mam nadzieję, wkrótce.
Dziękuję.
Pozostał nam już tak naprawdę trzeci element naszej podróży po otwartych danych w mieście Warszawa, czyli organoleptyczne pokazanie Wam, jak wykorzystywana jest i co robi aplikacja. Aplikacja, która powstała parę lat temu, nazywa się Milion Drzew dla Warszawy i pozwala każdemu wskazać miejsce na posadzenie drzewa, czyli promuje tak naprawdę zielone drzewa dla Warszawy. Słuchajcie, ta aplikacja jest na telefon, jest ona obecnie dostępna zarówno na systemy iOS-owe, jak i androidowe. Każdy może sobie ją ściągnąć. Ma ona bardzo prosty interfejs. Co ważne, jest to jedna z pierwszych aplikacji w Polsce, która w modelu otwartych danych każdy może wyrazić swoją wolę i wskazać miejsce, w którym chciałby zazielenić Warszawę. Ta aplikacja nie jest wcale prostą aplikacją. Ona ma bardzo skomplikowany tak zwany programistyczny backend, czyli w trybie rzeczywistym dowiadujemy się, czy miejsce, które wskazaliśmy, jest gotowe na posadzenie drzewa. Czy odległości między drzewami są wystarczające, żeby drzewo mogło tam zaistnieć. Z trzeciej strony weryfikuje wszystkie plany, które wiążą się z tym miejscem. Czy jest to miejsce prywatne, czy jest to miejsce miejskie, czy może jakiekolwiek inne, które gotowe jest do przyjęcia drzewa. Uruchamiamy aplikację, o której Wam na początku wspominałem. Aplikacja Milion Drzew dla Warszawy zawiera dwa moduły. Moduł Zgłoś oraz moduł Zobacz. W module Zobacz jesteśmy w stanie oglądać sobie w trybie rzeczywistym po namierzeniu swojej lokalizacji, jakie drzewa znajdują się w okolicach i są one w rejestrze miasta Warszawy. Na przykład klikając na to drzewo widzimy, że jest to lipa drobnolistna, dzielnica Śródmieście. I tak dalej, i tak dalej. Możemy sobie, zobaczcie, przeglądać robinia, jakie drzewa albo krzewy, o których wie miasto, ponieważ są, u nich, są w rejestrach miasta, znajdują się w terenach, w których my funkcjonujemy. Druga funkcja, funkcja zgłoś. Jesteśmy w miejscu namierzeni, w którym się znaleźliśmy. Widzicie, że widzimy takie dwa, takie dwie informacje, czyli potencjalnie w tych miejscach była już próba nasadzenia drzewa przez jakiegoś mieszkańca. Klikamy sobie w miejsce, składam sobie wniosek, podaję moje dane osobowe i proszę bardzo, bardzo blisko zostało już wskazane miejsce do nasadzenia. Wybierz inną lokalizację, czyli ja, próbując odpalać tę aplikację, próbowałem wręcz tutaj wskazać to miejsce do nasadzenia. Jeżeli natomiast uda się wysłać takie zgłoszenie, miasto przyjmuje zgłoszenie z odpowiednim numerem i w momencie, kiedy będzie gotowe do nasadzenia drzewa i te drzewo nasadzi, wyślę komunikat zwrotny zgodnie z tym numerem, który otrzymaliśmy, że drzewo zostało nasadzone. Czyli pokazałem Wam w świecie realnym, jak wygląda aplikacja, która wykorzystuje z jednej strony otwarte dane, z drugiej strony buduje model partycypacyjny do tego, ażeby mieszkańcy mogli aktywnie włączyć się w całą transformację zieleni w mieście Warszawa. Dobrnęliśmy do końca naszej podróży po Warszawie. Wierzę w to bardzo, że udało nam się pokazać, czym są otwarte dane, dlaczego są ważne i dlaczego jest to fundament budowy nowoczesnych, inteligentnych miast. Co więcej, przemieszczamy trochę się po tej naszej Warszawie i pokazujemy Wam również różne miejsca, które tak dynamicznie, ale i tak wolno rozwijają się. Byliśmy na rondzie Daszyńskiego, obtoczonego nowoczesnymi budynkami, byliśmy w centrum Warszawy na Placu Bankowym. Teraz jesteśmy niedaleko Fortu Sokolnickiego w fajnym zielonym parku na Żoliborzu. Moi drodzy, krótkie podsumowanie tego, co wydarzyło się dzisiaj w Warszawie. Po pierwsze, poznaliście definicję otwartych danych i czym one są z punktu widzenia zarządzania, budowy komunikacji z mieszkańcami. Z drugiej strony zobaczyliście trochę, jak miasto do tego podchodzi, jak osadziło te dane w swojej strategii oraz jak realizuje tą komunikację nowoczesną, cyfrową z mieszkańcami. I z trzeciej strony pokazałem Wam aplikację, która jest taką emanacją trochę otwartych danych oraz modelu partycypacyjnego. Jeżeli podobała Wam się ta podróż, zostawcie łapkę u góry, jeżeli nie, postawcie łapkę w dół. Ciężko jest te łapki razem postawić. I koniecznie zapraszam Was, subskrybujcie kanał Miasto Miasto, bo to nie jest ostatnia nasza podróż, którą dla Was cały czas przygotowujemy. Na razie, hej!